Tak się kupuje w Norwegii silnik. W przeciwieństwie do Polski. Tu jest książka serwisowa auta, z którego pochodzi silnik, z udokumentowanym przebiegiem. Tu masz no wszystko. Na dobrą sprawę to jest silnik plug and play. Podłączasz Antka, kompresor. No i co? I tyle, tak? Kompa. Chociaż nie wiem, czy wszystkie kostki zostały, czy nic nie zostało obcięte, bo czasem komuś się nie chce, ale coś tu mi się wydaje, że tu jest cała kompletna wiązka. Że tu jest cała kompletna wiązka. <clears throat> Wszystko jest na miejscu. Ostatniego brakiecika nikt nie wyciągnął, ostatniego mocowania, wykręcił ostatniej śrubki, jak to w Polsce jest, bo wszystko sprzedasz. Nie podoba mi się, że jest tu on tak zabrudzony. Czy coś jest pęknięte, czy to po prostu coś pociekło? Skąd? A, do turbiny, dobra. Zasilanie turbiny. A, zapomniałem, że ten, że tamten, że turbo trzeba wrzucić oczywiście. No nie, no dobra, tutaj silnik, przepraszam, nie jest kom- konkretnie plug and play, bo yy, nie ma turbiny. Ten, co do Qashqaia kupiłem, był kompletny. Kosztował dużo, bo kosztował dwadzieścia tysięcy koron. To masz e, w wolnym przeliczeniu powiedzmy dziewięć, dziewięć z haczykiem, ale w Polsce szukałem, były po siedem, siedem i pół tysiąca gołe, gołe słupki. Tu dostałem silnik kompletny, gdzie jeszcze ktoś zostawił sterownik, nie wiem po kiego grzyba, ale wtryski, oczywiście standardowo, pompy wspomagania i kompresora klimy nie było. Tak więc no nie, nie, nie czarujmy się, ale pomyśl teraz sobie przekładanie wszystkiego. Przełożyłem wtryski, żeby ich nie kodować z tego względu, że nie miałem akurat w danym momencie dostępu do sprzętu i zależało mi na tym, żeby szybko to odpaliło. I tylko dlatego to zrobiłem. Tak, wystarczyło podpiąć tylko... Yy, aha, silnik był z yy, udokumentowanym przebiegiem osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Turbo, aha, kolejna rzecz, przepraszam, tamten silnik za dwadzieścia tysięcy z przesyłką był również ze sprzęgłem. No to znowu wychodzi na to, że w Norwegii mam taniej niż w Polsce. Tutaj jest jakiś wyciek, kuźka.
Coś tu mi się... Coś tu mi się nie podoba. No. Epilepsja niedługo. Tu wiadomo, przewód obcięty. No ale to są naprawdę pierdoły. Tak czy inaczej. Dobra, rozbieram go, wymieniam rozrząd i w przyszłym tygodniu auto przyjedzie, wrzucę, bo silnik już został wyciągnięty, co z jednej strony mnie cieszy, z drugiej strony mnie martwi, bo jednak wolę samemu wyciągać silnik. Wolę samemu wyciągnąć silnik i samemu go wkładać. No ale, no ale tutaj ktoś tu ładnie po, popodpisywał jeszcze jakieś rzeczy. A, szkoda, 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 no ale pal licho. Pal licho. Dobra, do dzieła. Rozbierać i, i tyle.